Nazywam się Grażyna Krzanowska i jestem kierownikiem artystycznym Jesiennego Festiwalu Muzycznego Alkagran. Festiwal ten odbywa się już od wielu lat. Z festiwalem bardzo mocno jest złączony konkurs akordeonowy imienia Andrzeja Krzanowskiego. Festiwal ten odbywał się kiedyś w cyklu jednorocznym, teraz odbywa się co 2 lata. Konkurs również. Na konkurs akordeonowy mogą przyjeżdżać akordeoniści, soliści, ale również mogą przyjeżdżać zespoły kameralne. Ważne jest, żeby ich wiek nie przekroczył 30 lat. Konkurs jest uważany w środowisku muzycznym za konkurs bardzo trudny i wymagający. Dlaczego? Ponieważ na tym konkursie w zasadzie nie gra się muzyki łatwej, lekkiej i przyjemnej, tak jak to nam się kojarzy z reguły akordeon, tylko muzykę XX i XXI wieku, muzykę awangardową, trudną, pisaną specjalnie właśnie na ten instrument, na akordeon. Andrzej Krzanowski, który tutaj w Czechowicach mieszkał i żył niemal całe swoje życie, bardzo mocno do tego się przyczynił i był takim pionierem, jeżeli chodzi o nowe efekty na akordeonie, o nową muzykę, o muzykę awangardową właśnie w zakresie akordeonu. I stąd pomysł na organizację tego festiwalu tutaj właśnie w Czechowicach-Dziedzicach.
Konkurs jest dwuetapowy w kategorii solistycznej. Solista przystępujący do konkursu przedstawia swój program w dwóch etapach bądź tylko w jednym, jeżeli nie zostanie dopuszczony do drugiego etapu. Ale jego cały występ trwa około godziny. Te etapy są, czyli dwa etapy po pół godziny każdy. W każdym etapie jest obowiązkowy utwór Andrzeja Krzanowskiego i on jest bardzo ściśle wybrany przez organizatorów. W tym roku są to 4 bagatele w pierwszym etapie, natomiast w drugim etapie może uczestnik wybrać dowolny utwór Andrzeja Krzanowskiego. Oczywiście oprócz tego są jeszcze inne utwory, które chcę zaprezentować. Na ogół są to utwory pochodzące z wielkiej literatury akordeonowej, polskiej i zagranicznej, no bo chciałam dodać również, że na konkurs mogą przyjeżdżać nie tylko Polacy, ale również zapraszamy instrumentalistów międzynarodowych. Bardzo ładnie nam się rozwija kategoria tak zwana kameralna, to znaczy taka kategoria, w której występuje przynajmniej jeden akordeon, ale przyjmujemy tutaj zespoły do 5 wykonawców i może to być 5 akordeonów, ale może to być kwartet smyczkowy i akordeon, mogą to być na przykład skrzypce i akordeon. Także tutaj ten skład jest zupełnie dowolny i ta kategoria bardzo mocno rozwinęła się właśnie w tym roku.
Wszystkich uczestników będzie oceniało jury i w składzie jury będą Klaudiusz Baran, Władimir Blagojewicz, Geir Draugsvoll, Bogdan Doblasz, Maciej Frąckiewicz. W tym roku po raz pierwszy wprowadzamy do składu jury przedstawiciela młodszego pokolenia, wielokrotnego laureata konkursów nie tylko naszych, ale również wielu, wielu zagranicznych. W składzie jury również jest Marcin Bortnowski, kompozytor, i moja skromna osoba jako członek honorowy. Wszystkie prace sekretarskie spoczywają na Januszu Paterze, akordeoniście z Krakowa. Oczywiście Alkagran to nie tylko konkurs akordeonowy, to również koncerty. No, tak się już teraz złożyło, że z przewagą muzyki akordeonowej. I w tym roku zapraszamy na koncerty na przykład Grumi Bellows. Jest to kwintet akordeonowy, który nagrał płytę ze wszystkimi studiami od 1 do 5 Andrzeja Krzanowskiego i tutaj w Czechowicach odbędzie się prezentacja koncertowa tej płyty. Zapraszamy również na konwersatorium Poetyka w muzyce i na tym konwersatorium wystąpią laureaci poprzedniego konkursu, którzy uzyskali nagrodę za najlepsze wykonanie kompozycji Andrzeja Krzanowskiego. Ale również bardzo, bardzo mocno zachęcamy do udziału w koncercie recitalu akordeonowego Radu Ratoja, serbskiego akordeonisty bardzo znanego w świecie. Oczywiście ten akordeonista również u nas zdobył czołową nagrodę. Festiwal Alkagran i konkurs akordeonowy odbywa się od 30 września tego roku oczywiście do 5 października. Przesłuchania konkursowe odbywają się w Miejskim Domu Kultury. Koncerty w większości też, ale przewidujemy również koncert w Starej Cynkowni, gdzie wystąpi Radu Ratoj ze swoim recitalem.